Witam was serdecznie w kolejnym już trzecim odcinku Przygód Smalca. Jesteśmy po naprawdę dwóch fajnych, e, dwóch fajnych e, zawodach juniorskich i co ja tu widzę? Polska druga liga? Czyżbyśmy się złapali do składu? Słuchajcie, nie wierzę. Jedziemy, debiutujemy z Ostrowem w Tarnowie. Nieprawdopodobne emocje. E, słuchajcie, jedziemy e, spod szesnastki i zmieniamy dwunastkę. Łapiemy się do składu i będziemy raczej jeździć za Kowalskiego, który doznał kontuzji. E, jedziemy teraz za Szczepaniaka. Coś nieprawdopodobnego. E, wow. Wow, wow. E, mamy do odrobienia trzynaście punktów, no i trzy w tym meczu. Ależ nas wypuszczają na Bertsona i Krakowiaka. Trzecie pole Smalec debiutuje. Szesnastolatek w lidze. Dobry start, dobry start. No i teraz pytanie, czy dostanę się na ścieżkę po szerokiej? I czy w ogóle będę w stanie porywalizować z seniorami, którzy są zdecydowanie bardziej doświadczeni. Jadę po szerokiej i objeżdżam. Objeżdżam kask biały, czyli Bertsona, który teraz mi odpowiada. Ale ja się nie poddaję. Jadę szerzej i go znowu wyprzedzam. Słuchajcie, co tutaj się dzieje? Ależ tu jest fajna rywalizacja. Trzecie okrążenie zaczynamy. Nie poddaję się, jadę po szerokiej. Cały czas szeroka, Bertson jedzie bliżej krawężnika i to go może zgubić. Kończymy za chwilę trzecie okrążenie. Smalec znowu wyprzedza Bertsona. Ależ tu jest rywalizacja ze Szwedem, który przecież jeździł w Grand Prix. I teraz atak, zakładam się na Bertsona i to zrobię! Zrobię jedynkę z bonusem w debiucie. Coś nieprawdopodobnego. Krakowiak, druga trójka, a my pokonujemy Oliwiera Bertsona. Świetna, świetna rywalizacja. Bieg dziesiąty. Jedziemy za dwunastkę znowu. To kto jedzie za Kowalskiego? Okej, pewnie taktyczna była Heleniak. Natomiast pewnie w biegu dwunastym my będziemy musieli jechać. Bardzo się z tego powodu cieszę. Zostawiam to, co jest. Niestety tracimy aż siedem punktów do Ostrowa. Nie wygląda to kolorowo. No ale tym razem mamy czwarte pole. Dobry start Smalca, świetny wręcz start. No i co? Wychodzimy na pięć do jednego. Ale atak po krawężniku. Eee, Ostrowa, ale ja znowu wyjeżdżam. Świetnie gdzieś tam mnie wyciągnęła ta szeroka. Naprawdę genialnie Smalec jedzie po debiutancką trójkę. Eee, Sitek i Jakobsen zamykają stawkę. Jedziemy na pięć do jednego z moim friendem w kasku czerwonym. Czy ja to utrzymam? Na pewno stres jest duży. E, Pieszczek tutaj gdzieś jest za mną, cały czas blisko. Nie wiem, czy on mnie asekuruje. No właśnie, po cholerę tak podjeżdżasz. Czy ty jesteś norma...
Nie wierzę, no co tu się stało? Dlaczego mi to zrobił ekran? Co tu się wydarzyło? Nie wierzę. Nie wierzę po prostu, no. Ja pierdzielę. Pewna trójka. Jadę w biegu jedenastym, no ale nie wierzę, no po prostu, co tu się wydarzyło w tej grze teraz? Jeszcze straciłem oponę normalną. Ale jestem wściekły. No i nic, Krakowiak i Becker kontra Lahti i Smalec. Ależ jestem wściekły. Przekujmy tą złość w dobry występ. Ależ tam się też w boksie po zjeździe gromy posypały na Pieszczka. Tam cały zespół naskoczył na krajowego lidera Tarnowa. Za to, co zrobił ze Smalcem, jak mu utrudniał drogę i przez to doszło do upadku. Jedziemy. Smalec na razie na czwartej pozycji. Widać, że ten upadek dużo mógł w głowie mu tam zamieszać. Natomiast teraz złapał tą swoją prędkość po szerokiej. Nikt tak szeroko nie jedzie, ale brakuje, brakuje tej prędkości. To nie jest ta prędkość, którą miał wcześniej. No ale też rywale naprawdę nieźli. Krakowiak dzisiaj praktycznie nieomylny, no i Becker lider, totalny lider Ostrowa. Ale szkoda. No nie, nie, nie. Tutaj nic nie zrobimy, słuchajcie. Staram się cały czas jechać po szerokiej, ale nie zbliżam się w ogóle do rywali. No naprawdę, gdybym dowiózł tą trójkę, to obstawiam, że overall bardzo byśmy się zbliżyli do sześćdziesięciu pięciu i mogłoby to mega pomóc. Natomiast my w trzech startach robimy jeden z bonusem przy wykluczeniu. Brawo, panie Pieszczek, naprawdę pojechał pan genialnie. Ojej. No i tak, overall sześćdziesiąt trzy, nie najgorzej. No i jedziemy jeszcze w ostatniej rundzie, proszę bardzo. Okej. Okay. Normalną oponę bierzemy. No dobrze. Gdzie jedziemy? Do Krosna. No nie miałem tutaj okazji, Smalec nie miał tutaj okazji startować. W biegu drugim jedziemy jako junior, proszę bardzo. No i co tutaj, jak to określić? Czy bardziej przyczepnie, czy bardziej normalnie? Zrobimy najpierw tak. Na pewnie normalny tor ja nie mam, znając życie, silnika. Bańdur, Heleniak, Świercz, Smalec. No, rywalizacja w juniorskim jest gruba. I Bańdur, i Świercz to naprawdę są mocne nazwiska. Jedziemy po szerokiej. I czy to nam wyda? Że tak jakby ta prędkość się zgadzała tutaj po szerokiej. Zobaczcie, łapię te kąty. Teraz lekko od bandy się odbiłem. I jest druga pozycja. I z perspektywą ataku Świercza. Teraz jednak zostałem w tyle.
Ale jest kontra i jest Jan Heleniak na pierwszej pozycji. My tutaj jeszcze z możliwością ataku. Nożyce tutaj chyba najlepszym sposobem, tak widzę, że sama szeroka to nie jest jakiś turbo pomysł, więc kiedy robię te nożyce, to wtedy naprawdę się napędzam. I teraz wchodzę bardzo wąsko. Nie chciałbym Janka przyblokować, ale świetny atak! Co zrobił teraz Smalec? Genialnie, genialnie, genialnie! To będzie pierwsza dwójka z bonusem, bo Jan Heleniak ostatecznie wygrywa. Genialna postawa dwójki juniorów z Tarnowa. No i prowadzimy. Teraz jadę z Żagarem na start pola, nie mam pojęcia, i Berże to jest, może to jest Polesztat, nie mam pojęcia. Parametry toru nie zmieniły się, jedziemy. Smalec, Polesztat powiedzmy, Żagar i Berże. Pierwsze pole dla Smalca. Dobry start Smalca, wyciąga ta maszyna. Jadę zablokować tutaj zawodnika w kasku niebieskim, ależ tu się działo i Żagar to wykorzystuje. Ale teraz dostał kontrataki i stracił pozycję Żagar. E, teraz przyblokowany niestety przeze mnie. Chciałem blokować kask niebieski, a przyblokowałem Żagara. Ale jeszcze wyjeżdżam po krawężniku i to był świetny atak. Ja obejmuję prowadzenie. Co tu się dzieje? Tu chyba krawężnik jednak najlepiej działa w krośnie. Jeszcze jeden atak i teraz Berger zaatakowany skutecznie. Co tu się dzieje? Genialna postawa Smalca. Ale teraz Berger, ależ odszedł mi na tym łuku. Pokazał prędkość Francuz. Jesteśmy na drugiej pozycji. No, Żagar zamyka stawkę. Czemu nas to nie dziwi? I teraz ostatni łuk. Czy utrzymamy drugie miejsce? Uwaga, będzie, będzie dwójka. Naprawdę bardzo dobry występ Smalca. Dwie dwójki, jedna z bonusem. osiem punktów przewagi. Cały czas zostawiamy te same ustawienia, nie będziemy kombinować. I jadę z zastępstwa, znaczy z rezerwy zwykłej, za zawodnika numer dwa, czyli Frasera Bowesa, który ma dwa zera. Ufa mi tutaj menedżer. No i znowu z Berger i z Polstadem. A moim partnerem tym razem jest Lahti. Uwaga, czwarte pole. Dobry start Smalca. Czy założę się? Nie udało się teraz założyć. Lahti wykorzystał to zamieszanie na pierwszym łuku i objął prowadzenie. My znowu pikujemy bardzo głęboko. Ach, nie zabrałem się. Okej, jeszcze jeden podjazd i zjechałem z toru. Ależ błąd. No dobra. Szkoda. Jadę teraz za piątkę. No nie, no panie trenerze kochany. Żagar dwa zero i ty mnie <laughs> dajesz na zmianę. No ryzykowne, ja jestem szesnastolatkiem.
Na Jamroga i Berże dwójka juniorów Tarnowa. To chyba trochę poniosło menedżera Tarnowian, no ale trzeba jechać. Okej, Jan Heleniak, tutaj przyblokowaliśmy pole Sztada, przepraszam, Jamroga. Walczymy z Jamrogiem, bo Berże ucieka już do przodu. I co? I ostry wjazd po krawężniku i wynoszę się, żeby zaatakować Jamroga. Zabrakło prędkości. A Janek, Janek, no teraz zepsułeś mi cały plan. Przyblokowałeś mnie. No jeju. No to już jest po wyścigu. Przyblokował mnie Jan Heleniak tym atakiem po krawężniku. I uciekają, uciekają seniorzy Krosna, no ale też się nie dziwmy, patrząc na obsadę tego biegu, trochę menedżera poniosło, ale jeszcze Smalec jeszcze próbuje, on się nie poddaje. Jeszcze jeden atak, ale niestety pięć do jednego dla Krosna, które zmniejsza przewagę do dwóch punktów. No słabne, słabne ewidentnie. dwa dwa, wykluczenie jeden. Tor cały czas mniej więcej taki sam i dwunasty bieg. Jedziemy już teraz programowo. Swój piąty start, słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Pięć biegów w drugim meczu w karierze w lidze. Dobry start Smalca, dobrze wyszedł ze startu. Robi nożyce tutaj. Nie wierzę. Nie wierzę po prostu, zjechałem z toru. I przegraliśmy czterema punktami. No świetnie zacząłem, ale później dwa wykluczenia. Jest sześćdziesiąt pięć overalla, słuchajcie. Nie mam oczywiście kasy na, na remont, ale ona chyba nie będzie mi potrzebna, bo tutaj już jest koniec sezonu. Tak, Polska druga Liga Juniorów. My na którym miejscu w ogóle zakończyliśmy? Tarnów. Utrzymaliśmy się. Pada Rzeszów, ciekawe. A tutaj jesteśmy na e, jesteśmy na piątym miejscu, ok. No dobra, to jedziemy. Tor twardy z tego, co zauważyłem. Tak. Tak jest. E, jedziemy. Rzeszów. No tutaj z tego, co pamiętam, gdzieś tam z poprzednich swoich jazd testowych i tak dalej, tutaj Smalcowi nie szło najlepiej. Zobaczymy teraz. Dobry start Smalca, dobry też w kasku niebieskim zawodnika. I teraz uwaga, Smalec podjeżdża z krawężnika. Jest nieźle jak na Rzeszów. Uwierzcie mi, że jeździłem tutaj sto razy gorzej zazwyczaj. Ale chyba tu trzeba jechać troszkę szerzej. No właśnie, no właśnie. Czy teraz ta e, droga szerzej wyda?
No tak, kurczę, nie wiem, czy tu właśnie szerzej, czy bliżej, bo podjeżdża mi tutaj potasznik cały czas. Jadę trochę teraz szerzej, żeby zobaczyć, czy złapię tą prędkość. Złapałem. Złapałem coś, słuchajcie. I to nie wilczka od siedzenia na ziemi. Czwarte okrążenie. Fajna prędkość. I teraz ostatni łuk. Ależ nożyce. I to będzie trójka. Chyba to będzie trójka, ależ emocje. I chyba trójkę ma Smalec. Chociaż tutaj pokazuje nam Mencela. Nie, Smalec ma trójkę. A więc tutaj weryfikacja stop klatki. I ostatecznie sędzia przyznaje trzy punkty Smalcowi. Świetnie. Czy tutaj jakieś parametry? Nie, jeszcze bardziej twardo się zrobiło, ok. Deniuk, Smalec, Franciszek Majewski i Tywońka. Dobry start Smalca, kapitalnie utrzymał koło na ziemi. Nie było żadnego węża na starcie, więc świetnie tutaj obrał prędkość. No i jedzie taką ścieżką na trzy czwarte toru i to jest dobra ścieżka. Czyżbyśmy się w końcu nauczyli jeździć w Rzeszowie? O, tu jeszcze nikt tak szeroko nie jechał. Widzieliście, że śladu już nie było żadnego, ale nie wiem, czy to mi dało prędkość. Tak jakby trochę straciłem. Jedziemy nadal na pierwszej pozycji. Nie ma co aż tak szeroko wyjeżdżać. Tak jest, ta linia jest genialna. I od razu było widać, że złapałem prędkość. Nie ma co tam, za szeroko nie wyjeżdżamy. I kończymy już trzecie okrążenie. No i słuchajcie, Rzeszów jest dla nas dzisiaj łaskawy. Widać ewidentnie, że dobrze to wygląda w naszym wykonaniu. Ostatni łuk. No i będzie druga trójka. Naprawdę koniec sezonu genialny. I co najważniejsze, mamy ten overall sześćdziesiąt pięć, więc kiedy dostaniemy nową kasę na sezon, będziemy po- mogli poczynić naprawdę spore inwestycje, zainwestujemy w nowe silniki. <clears throat> Jedziemy. Pierwsze pole. Walczymy o kolejną trójkę. Dobry start Smalca. Genialnie startuje ten młody chłopak. Naprawdę aż chce się to oglądać, kiedy on puszcza klamkę sprzęgła. Jesteśmy na drugiej pozycji. No i tutaj już atakujemy, atakujemy Sosnowskiego. Świetny atak. Objechaliśmy go jakby Sosnowski pierwszy raz na żużlu jechał, ale odpowiedział po krawężniku. Pojechałem chyba za szeroko. I teraz już pojechałem trzy czwarte toru, tak jak powinno się jeździć i od razu ta prędkość jest inna. <clears throat> Obejmujemy z powrotem prowadzenie. Ale ten Sosnowski nie odpuszcza, słuchajcie, cały czas gdzieś tam e, kąsa mnie, kąsa, kąsa, kąsa i wyprzedza. Wyprzedził mnie na chwilę znowu. Czy ja po szerokiej nabiorę tyle prędkości, że go wyprzedzę? Tak, e, wydawało się. I co? I czyżby Sosnowski e, pierwsze punkty mi zabrał? Chyba nie. Chyba wygrałem. E, tak, mamy potwierdzenie od sędziego. Jest e, trzecia trójka i jedziemy. E, zmiana teraz.
Cały czas twardy tor, tu się nic nie zmienia. Smalec, Mania, Potasznik i Franciszek Majewski. Jedziemy, pierwsze pole startowe, więc mamy najdalej do tej naszej ścieżki po płocie, ale z takimi startami można dyktować sobie warunki w pierwszym łuku. Na szczęście dla kibiców będą emocje, bo Smalec nie jest pierwszy. I tutaj musi się napocić teraz zawodnik z Tarnowa. Już ma tą swoją ścieżkę po szerokiej. Pierwszy Potasznik, drugi Mania i teraz Smalec, ależ go wyciągnęło. Świetnie, naprawdę genialnie to wygląda. Świetnie wygląda Smalec. No to jest ta postawa, którą chcemy oglądać. Jedzie po, na razie po komplet punktów. Nie było łatwo, kilka biegów naprawdę wymagało od niego niesamowitej walki. No i co? I teraz trzeba było przyblokować e, tutaj Manię, ostatni łuk. E, czy nam to się uda? Nie, nie będzie kompletu. Nie będzie kompletu, nawet nie wiem, czy jedynkę zdobyliśmy. Jedynka jest, ależ na tych ostatnich metrach e, były emocje. Silnik wytrzyma, jeszcze wszystko wytrzyma, więc jedziemy. Uwaga, trzecie pole startowe. Dobry start <clears throat> Smalca. I jest ścieżka już po szerokiej. Na razie zostaliśmy na ostatnim miejscu, proszę bardzo. Niespodzianka. Najlepszy zawodnik dzisiejszego turnieju na ostatniej pozycji i póki co nie mogę się zbliżyć za bardzo do rywali. No, teraz coś tam złapaliśmy, bo wszyscy pojechali zdecydowanie bliżej krawężnika, więc przebijamy się na pozycję numer trzy. Trzecie okrążenie już e, e, w trakcie są zawodnicy i teraz start prosta, wyprzedzę Manię czy nie? Na razie Mania się broni. Ja bardzo płynnie teraz pojechałem ten łuk i zobaczcie, jak inteligencja, ten, ta płynność jazdy pozwala od razu nabrać prędkości. Wyjechałem za szeroko. Teraz jednak nożyce. Nie, nie będzie trójki. Znowu Mania zabiera mi punkt. Ależ źle pojechałem ten pierwszy łuk czwartego krążenia. Jedziemy w biegu ostatnim. Mania ma jedenaście punktów, słuchajcie, naprawdę świetny występ tego chłopaka. Ja niestety mam pierwsze pole. Smalec, Majewski, Mania i Sitek. Naprawdę genialna obsada biegu dwudziestego. Najlepszych zawodników tych zawodów. Wszyscy do krawężnika się pchają, a tutaj ja miałem najlepszy start, więc ich wszystkich przyblokowałem i pierwsze okrążenie skończymy na pierwszej pozycji. Teraz nie dać się tutaj pokonać Mani, nie jechać aż tak szeroko w tym pierwszym łuku. Świetnie teraz pojechałem.
I mamy tą, trzymać tak tą linię, widzicie, gdzie tylne koło, żeby jechało tam po tym śladzie. To jest najlepsze miejsce, gdzie maszyna się będzie rozpędzać. Mania cały czas gdzieś tam blisko. Cały czas jest w takiej odległości, że może powalczyć i znowu on mi podjeżdża tutaj. Nie mogę się dać znowu ograć e, Mani. Dwa razy w biegach, gdzie był Mania, traciłem punkt, ale chyba nie tutaj. Chyba za daleko jest Mania. Chociaż, chociaż ten atak Mania to zrobił, nie wierzę. Zrobił to Mania, genialny występ Mani. czternaście punktów, ależ nonszalancko pojechałem. Zobaczcie, ależ mnie objechał. Niepotrzebnie ten krawężnik, nie zdołałem go zatrzymać. Ojeju. No i tak świetny występ oczywiście, czternaście punktów na osiemnaście, ale zobaczcie, ten początek zawodów genialny, a później brakowało. Tutaj jakieś tam zawody, mistrzostwa indywidualne Przyjemski wygrał, Ratajczak drugi, Adam Bednarz trzecie miejsce. Mistrzostwa Świata we Wrocławiu wygrywa Woryna, ciekawe. Młodzieżowe indywidualne Mistrzostwa Polski w Pile, Przyjemski. Indywidualne Mistrzostwa Polski finał w Toruniu, Artem Łaguta. No i druga Liga Juniorów, runda ósma. Ciekawe, że juniorzy grają, jeżdżą tak długo jeszcze względem do seniorów. Natomiast za dzisiaj dzięki i widzimy się w następnych odcinkach.